Zatrzymaj film i zapoznaj się z treścią zadania. Ja przechodzę teraz od razu do rozwiązania. Otóż mamy do czynienia z dwiema siłami elektromotorycznymi. Dwa ogniwa. Siły elektromotoryczne tych ogniw są jednakowe dziewięć woltów i opory wewnętrzne osiemnaście ohmów. I teraz tu są polecenia do wykonania, które będę podświetlał na czerwono i będę udzielał na nie odpowiedzi. Połączenie szeregowe dwóch ogniw. Moc wydzielająca się na oporze zewnętrznym jest równa R I kwadrat, gdzie I to jest I w połączeniu szeregowym. I w nawiasie występuje prawo Ohma dla obwodu zamkniętego. Całkowita siła elektromotoryczna, czyli dwa E, dzielone przez całkowity opór obwodu, opór zewnętrzny R plus dwa opory wewnętrzne. Gdy mamy połączenie równoległe, analogicznie piszemy, że wydzielająca się na oporze zewnętrznym R moc jest R I kwadrat, ale teraz I w połączeniu równoległym, ten prąd, który płynie przez opór R. I znowu w nawiasie mamy prawo Ohma dla obwodu zamkniętego, stosunek siły elektromotorycznej do całkowitego oporu. Siła elektromotoryczna dwóch ogniw połączonych równolegle jest taka jak siła elektromotoryczna każdego z tych ogniw, a opór całkowity jest równy zewnętrzny R plus opór zastępczy tych dwóch oporów R W połączonych równolegle, a ten opór zastępczy oporów wewnętrznych jest równy R wewnętrzne dzielone przez dwa. No i teraz mamy polecenie. Dla jakiej wartości oporu zewnętrznego R moc wydzielona na oporze nie zależy od sposobu połączenia baterii? Jeśli tak, no to jest jedyne wyjście. Moc w połączeniu szeregowym jest taka sama jak moc w połączeniu równoległym. Te dwa wzory porównujemy ze sobą. No to co otrzymujemy? Zobacz.
Ostatecznie mamy taką zależność, z której to zależności wynika, że R w tym przypadku jest takie R jak R W każdej baterii, czyli jest równe osiemnaście ohmów. I teraz przechodzimy do polecenia następnego. Narysuj wykresy mocy wydzielanej na oporze zewnętrznym w funkcji wartości R dla obu wariantów podłączenia baterii. Znajdź kombinację połączenia oraz wartości oporu zewnętrznego, dla której moc ta jest maksymalna. No, jeśli mamy zrobić wykres, to osie. Na osi pionowej odkładam moc, na osi poziomej stosunek oporu zewnętrznego R do oporu wewnętrznego. Skąd wiem, że takie należy przyjąć wartości? Analizowałem to zadanie. Trzeba najpierw ustalić, dla jakich R będziemy szukali mocy P. I dla tych R w przypadku połączenia szeregowego, zobacz, znajduję moce. Jak popatrzę, to tu moc spośród wszystkich innych jest największa. To jest odpowiedź. Znajdź kombinację połączenia oraz wartości oporu zewnętrznego, dla której moc ta jest maksymalna. W przypadku połączenia szeregowego moc maksymalna jest wtedy, kiedy R zewnętrzne jest równe dwa R. Mając te punkty tu, nanoszę je na wykres i dopasowuję do nich krzywą. Następnie to samo robię w przypadku połączenia równoległego. Znajduję dla każdego przypadku, żmudna robota, moc, która wydziela się na oporze zewnętrznym i znajduję, że ta moc maksymalna jest dla R równe jedna druga oporu wewnętrznego baterii. Ona jest taka jak poprzednio, dwa dwadzieścia pięć setnych wata. I teraz nanoszę na układ współrzędnych jako czarne punkty te, które odpowiadają kolejnym punktom w przypadku połączenia równoległego.